Halo, czyli witajcie widzowie. Witam was w kolejnym odcinku z Backpack Battles z naszego drugiego sezonu plecaczków. Dzisiaj pani Pyromancer, która... Nie wiem sobie po co dzisiaj pójść. Myślałem, czy nie pójść do Crusadera po prostu. Tak chyba też zrobiłem. Mam yy, płomień. Nie? Tak myślałem w ogóle, po co tu iść. No i w sumie mam plan. Jakiś. Planem jest zrobienie Molten Greatsworda. Jak ja to zobaczyłem, to miałem takie: o kurdełka. Robimy to. Co uderzenie zużywa dwa te podpalenia, może dostać Empowera. Trzy. Jeżeli mamy ee, co najmniej pięć Empowera, zmniejszamy stamina usage yy, do jeden i pół, cooldown do dwóch sekund. I liczy się, to się liczy jako pięć yy, płomieni, jako pięć ognistych rzeczy to się liczy jako to jedno. Więc spoko. <clears throat> Dobra. Znaczy jak powinien mnie pokonać, no. Ale tego nie robi. Albo robi? Tak. Nagle, nagle zacząłem, nic nie biłem nagle. Nie wiem, jakim cudem to się stało, ale dostałem sobie biłem, biłem, biłem. Oho. No w sumie to nie bijesz już. Aha. Jaki? Ślimor, jak się robi ślimora? Yy, to i chyba potka, nie? Lecząca to było. Pochodnia? No pochodnie można ulepić jakąś. Burning Sword i pochodnia. No tak dwa magic Torcha. Nie? No, mam bardzo podobnie, no. Jednak. Mam spajki. I więcej H P. Dobra. Lecimy dalej. Czemu zawsze te pierwsze, tą pierwsze rundy przegrywam? Uuu. Eee, fajne. To jest jako ognista rzecz, czy nie? Nie jest to liczone jako ognista rzecz. Nieważne.
To jest torczyk. Um, storczyk, taki kwiatek. Robimy to. Odświeżmy raz. Płomień. Okej. Albo czekaj, czekaj. Ma co robić? Róbmy tego. Nie, będziemy się to sprzedawać, co? Powiedzieć cały crafting. Co ty masz, co to jest? A, że co jakiś tam czas odnów losowy losowy efekt yy, start of battle. Jak coś z, z tego mam start of battle, czy to na przykład ma, że dostajesz płomień, albo tutaj, to to po prostu powtarza, tak? Fajne to jest w sumie nawet. O, i, i będzie Shelly, będzie Shelly zrobienia. Będzie do zrobienia Ślimor. Teraz jak to tu ustawić? Shelly. Ale to jest takie ogniste, trzyma płomienie, ewidentnie. Porosie. O, stamina, saki banan kolejny, okej. Ma się zrobić, co jedenaście se... A, czekaj. Yy... Okej. Yy, efekty czyszczenia mają dwadzieścia pięć procent szans na yy, usunięcie dodatkowego debuffu, więc fajne. Co jedenaście sekund dostań dwa płomienia, wyczyść sześć debuffów i ulecz za czterdzieści. I przyspiesza się o pot, yy, przyspiesza się aż trzydzieści procent szybciej za każdą potkę. O potki chciałem powiedzieć. Potion. Jak tam w ogóle moja stamina? Bo ja trochę szybko biję. Jeszcze jak podpalę tą pochodnię, to... Holy damage. No... Ledwo się trzymam z tą staminą. Nie powiem, że nie. Team. Popatrz. A jak się robi Turbo Shelly'ego? O. Już się zrobił. Turbo Shelly. No na pewno bym chciał Stamina Saga kupić.
To na pewno. Team. Drops below, heal za pięćdziesiąt i dostanie. To będzie dobre na tego mojego właśnie Guts. Guts. Co? Guts tylko ten. Też robił? Czy tu jest? Yy, na mojego Impractically Large Sworda. To będzie bardzo przydatne. Jakiś właśnie tak. O. Może być. No i Teama rezerwujemy, sobie go postawimy do plecaka. No i będziemy mieć zawsze Empowera pięć. Oka, co to jest? Spell scrolle. Kupuj, gdy kupujesz spell scrolla, pięćdziesiąt procent szans na to, że restokujesz kolejnego spell scrolla. I książki, ksio-, kupisz książkę, to masz pięćdziesiąt szans, szans chyba też na restore książki. Jest Shelly, albo Shelly. Czy ja chcę zrobić tak, że tam płomień, czy to. I to na razie chance to resist debuff or critical hits. Na steal random buffa, to się co... Dodaj to na razie tutaj. No, na razie tutaj. Zobaczymy. Chyba że to pod ten Friendly Fire w sumie pójść. No może pod Friendly Fire pójdziemy. Okej. O tak. Weapon dostaje accuracy. Ja właśnie jak to ma accuracy? Ile procent szansa trafi? pięćdziesiąt. I damage. Oil lamp. No można ku... Albo nie. No, za drogo, dobra. A w dupie to mam. Za drogie to jest. Co każdą potkę. Czyli ty najpierw byłbyś ustawiony przykład tak, tutaj byłby ten. Na potki, nie? Plecak. Taki Stone Skin Potion w sumie. Jakiś armor kupić, to na pewno trzeba, to obowiązkowe.
Podpalmy Burning Coala, zróbmy. On tam będzie dawał nam hita i chyba po szansę na zdobycie damage'a dodatkowego. Shepherd's Crook. To też jest fajne. Na starcie gry broń sobie dwa damage'a, szans, trzydzieści procent szans na y, obronę przed usunięciem buffów i pięćdziesiąt procent szans na y, resist, resist, obronę przed y, blindem i tam mrozem chyba to było, nie? Oki, oki. Stack, bang. I pierwszą potkę kupmy. Sprzedajmy ten płomień jeden. Tak. A? No i co, teraz kiedy zdobędę sześćdziesiąt, zadaję sto damage'a, czterdzieści dostaję piętnaście tutaj tych regena, pięć szczęścia na dwudziestu. Używam manę, której nie mam, yy, na dostanie hita. Ale nie mam żadnej many. I raczej nie będę miał many. Miałem jagódkę, nie kupiłem jej. Zapomniałem, że to daje manę. On poszedł za moim kursorem chyba ten Free Fire. Okej, wbiłem już ten. No, no nie generuje mi nic, nie mam many po prostu, nie? Więc on nic mi nie generuje. Ale mam cały czas sto procent zdrowia, nie? Wow, ten ślimor jest mocny. Stamina sack kolejny. Na przykład. Jest Snowy. Wonky Snowman. Jest Divine Potion. Divine Potion akurat spoko. Tak dla mnie spoko. Kolejna potka jest Pestilence Flask. Też można wziąć kolejna potka, nie? Bardziej właśnie mi pod tym względem chodzi, że po prostu wziąć potki, żeby przyspieszyć ślimaka, który tak jest w sumie przyspieszony, to bardzo fajnie. To będzie mi leczył, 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 nie? Cały czas. Kradnę mu manę. Ja mu kradnę manę i od razu mu ją zużywam. To jest fajne. To jest właśnie fajne na ludzi z maną. Heavy Drinking. Yy, co dziesięć sekund yy, triggeruj efekt losowej potki. I jest przyspieszone to za każdą potkę o osiemdziesiąt procent. Wow. Start of battle.
To ma nas... Nie, to nie ma startu. W starcie gry. Eee, to kupmy to z tymi potkami. Kupmy kolejne potki. Divine Potion się łączy z butami? A, żeby zrobić buty Achillesa. Mana orb. Manę? Manę, mana orbik? Fajne, fajne, fajne. Daj mi jeszcze Potion Belta, jakie tu ma ziomek i będę zadowolony. Wtedy jak będę miał Potion Belta, bo dwa, to wtedy zrobimy całe przemeblowanie. Będzie dobrze. Banany będę chciał gdzieś przenieść, Peniem na prawo przeniosę. Tutaj mi tutaj dużo tej truty nakłada. piętnaście regana mi nie wystarczy, ale ślimak mnie jeszcze leczy. trzy H P mu zostało. No, no, to, to było ciężkie do zrobienia. Tak. Świeżmy. Kolejna potka. Pancerz. Ja nie mam pancerza. Dobra, weźmy tutaj już. Tak. Mam w, mam w sumie te potki, ale one się nie, nie będą odpalać w ogóle. To daje, ile to daje? trzydzieści, to da trzydzieści. Z tego odpali. Mam pomysł, co zrobić tutaj. To się pala, no nie. Stamina use heal. Eee, czy to się będzie tak odpalało? Nie wiem. Potki są zarezerwowane. No i potrzebuję sobie tylko czterech potek. To, to nie jest też jakieś. Aha, to się nie, nie zaje, bo to jest... Dobra, zjem. Tigref, no dajesz, no odpal tą potkę. Let's go. Mam już tego Busted Blade'a, ja nawet nie, nie, nawet nie widziałem. To jest smutne. Eee, Divine Potion na clean debuffów, ale nie, w sumie nie potrzebuję tego. Ja cleanuję debuffy. Ja cleanuję debuffy przecież.
No. Tak musiałem postawić. Ale ja bym chciał ten, te e, Potion Belta bym chciał, nie? In practically, in practically large sword. Okej. Dobra. Robimy tak. Okej. Ja się kończą moje pomysły. Musiałbym to tak czyli postawić, czyli no, tutaj ten stamina sack, on tu będzie ten post płomienie. No i o, o, o. Tak zrobimy. Okej. Potrzebujesz. Tak, jest przykład. No i zaczynając od pierw ty, później ty, później ty i później ty. Powiedzmy tak. Ona tutaj to mogę postawić. Jedną jagódkę mogę też postawić. Ale nie wiem, czy nie będzie zrobić tak. O. Okej. Płomienie. Spike shieldy. Rezerwujemy. Impractically Large Sworda. Sloty można jeszcze zarezerwować, żeby później mi dokupić. Ty się przyspieszasz o ile? Z jedenastu robisz to pięć na starcie. Okej. Ziomek ma Feniksa i lampę, Gina. W sensie, no to Lantern. On teraz się odrodzi z Feniksa. A i pięk. A tu jestem lepszym panią Pyromancer. Jest Potion Belt. Pierwszy Potion Belt. Jeszcze powtóreczka. Practically Large Sword. Dobra, trzeba jeszcze go przeczekać to. No. Jeszcze jedną gierkę przeczekamy na niego. Dostanę golda teraz? A on dostanę piętnaście. Będziemy stać. Pierwsze co sobie to kupię właśnie go.
Okej, wszystkie potki się odpaliły. To bardzo dobrze. To mnie zadowala. <clears throat> No i ten ślimak, no, on jest mega mocny. To mnie też leczy bardzo dużo. A widzicie, no moje zdrowie się nie ruszy, nie mam staminy. W ogóle, to będzie mój minus. To się coś z tego usunąć. Teraz tak. Impractically large sword. Tarcza. To jest kupmy tego tam slota. O, no bez kitu. To się two robi. Teraz będę musiał coś wywalić. No, w ogóle remontują teraz w ogóle tutaj. Koło mnie remontują dom jakiś. Tam go niszczą nawet, w sumie nie jest pewne. Jest... Jest głośno. A, to będzie runda na przegranie. Ach, ja dawno tego nie mówiłem. Ale tak, to jest runda na przegranie. Hmm. Team. Pięciu ten cleanujesz debuff. Dajmy to tutaj. Eee, czy to się zapali z tego? Nie. A tak to co bym chciał zostawić z... Chyba Burning Sworda zostawię, co? Będzie jednak zwiększał damage. Będzie mi zwiększał jednak damage, nie? O, tu jest płomień niepotrzebny. Jest G, jest G. No, sprzedajmy pochodnie. Zrolujmy sobie. Zobaczmy, co nam tu sklep oferuje. Potion Belcik kolejny. No, wstawiam go tutaj. Okej. Ten dagger, Molten Dagger, co ty robiłeś? Zużywasz... A, okej, że zużywasz hita po prostu, tak? Na ten. A ty? Nie zużywasz, ty dostajesz po prostu to hita, więc... Możemy zrobić Molten Sworda. E, Mo Molten Daggera. Sworda. O Jezu, gdzie ty masz za... Dwa te daggerangi i hammer. Nie, nie masz stamina to w ogóle. Ja mam tarczę, to będę cię może zbijał. O, a ty bijesz true damage jakoś. No i mnie zbijesz, dobra, jednak nieważne. Sorry, prosiłem cię, przepraszam.
Hey lady, your Greatsword is melting. Czy Greatsword is melting. Dzięki, dzięki. Dagger tutaj się zmieści idealnie. Jeżeli chodzi o sloty, to mam trochę z nim problem. Bo mam dos slotów. Dobra. Mm. Dagger się robi. Eee, dobra. To mi da empower. Później to da empower. Przydałoby mi się coś, co mi, przydałoby mi się, blablabla. Przydałoby mi się coś, co mi jeszcze da jakiś empower na start gry. Będę musiał to też inaczej pewnie to ustawić. Żeby móc dać yy, Molten Greatsworda i te inne rzeczy koło siebie. To się bardziej mi chodzi o to, że może to tak by było, wiecie, no. No, coś się ogarnie. Jakbym zrobił od razu tak, to już staminy niby jest high, nie? No i nie wiem, ciężkie to jest, ciężkie, żeby to tak fajnie ustawić. Eee. Dobra. Anyway, zobaczmy jak, no zobaczmy, no, jak coś to po prostu sprzedam ten Burning Sword. Będzie mi bardzo przeszkadzał. Okej, ziomek tu ma bardzo mało, mało rzeczy. Powol na jakiś build fatigue. Podaje mi bardzo dużo trudu. Nieważne. Nie mam Empowera. jedenaście Empowera mam. Dobra, to to... Teraz ma zużycie staminy jeden jeden. dwa zero dziewięć. No to sens, że mam dwa sta dwie staminy na sekundę. A ile staminy regeneruje? Ja nie wiem. Craft Molten ten dagger. Lepiej byłoby to tak ustawić. Czyli banan kolejny. Taki overkill daje.
Opa. Tak to miało. To tak. To sprzedajmy, to mi się już nie przyda. To tutaj. Potek już nie, też nie potrzebuję, więc... Tego szukałem. To chciałem zobaczyć. Przyspieszasz się o ile? Ile ty masz takich gwiazdek? Tu masz cztery, osiem, dziesięć, tak? Czyli o osiemdziesiąt procent się przyspieszysz. No nie ma tragedii. Jeszcze wejdzie hit, to... Z tym zrobić, przyspieszyć da daggera. Nie, dobra, nie, nie przeginajmy. Nie psujmy czegoś, co już wiecie, działa, nie? To jeszcze tak, oil lampa dać, żeby tutaj zwiększał mi damage i celność Greatsworda. Happy Bomb. Zużywasz wszystkie buffy, żeby y, oponent dostaje plus cztery damage'a za każdy zużyty buff. I już trzydzieści. No to tak. A to jest jednorazowe? A, po jeden. O Jezu, co mi zbiło. A to... U. A to mi tak nagle zone-shotowało, tak. Kapał. Serducho w sumie nie jest głupie. Serducho nie jest głupie z powodu tego, że no ja będę miał dużo regena. Dobra, dawaj mi na ostatnie ten, na ostatnią, na ostatnią rundkę zdobędę sobie te. Tutaj o. Rzeczy, co ty dajesz na tym? Szansa na resist i po... Szansa na resist trud. Najszybciej co bije, to będzie chyba to, nie? No to będzie najszybsze, to będzie... Dobra. Nie, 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 nie. Jeszcze zobaczę, czy nie ma tutaj żadnego gemstone'a, którego mógłbym sobie później kupić. Dobra. Ten ziomek też ma tutaj, widzę tego... O, a czemu ty mi tyle bijesz? No ja tutaj umrę pewnie jako pierwszy. On się... Okej, revive, miał revive'a. Mamy to. Mam dwadzieścia empowera. Skąd ten empower? Czemu tutaj daje empower oprócz tego? Ja nie wiem, skąd ja mam empower w takich ilościach. O, to byłoby spoczko.
Mhm. Dobra, no i to, to już to nie sprzedajemy jeszcze tego. Bo możemy tutaj znaleźć jakieś właśnie gemstone. Co to robi? Szansa na remove buffa z oponenta. Albo reduce healing. Jest szansa na inflict. Ruty. Tutaj damy szansę na resist. No i bijesz szybciej. Też możesz bić szybciej. I to tyle. Bang. Nie wiem, sobie Burning Coal. Jest dobrze. Jest chyba dobrze, co? Co nie runda, zawsze z kim walczymy. O, dużo zielonego to jest. Co za w ogóle zmelto, o Jezu, o Jezu, jeju, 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 nie, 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 niech mi zdrowie spada. Wow, najgorzej chyba postać ze wszystkich klas. Najgorzej chyba, co? A nie, to tak samo jak Rangerce. To i Maga. To nie ma tragedii. Dobra widzowie. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, zachęcam do łapki w górę, subskrypcji i komentarza. I zapraszam was na mój kanał Twitch. Link w opisie na dole tam macie podany. Polecam sobie, wiecie, zerknąć, zobaczyć co i jak. Znaleźć piszczy. No, a tak to byłby na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, życzę wam miłego dnia i do następnego. Dziana.